Czy ceny surowców energetycznych i energii bardzo wzrosną zimą? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Presja inflacyjna rozlewa się po świecie. Co będzie widać w cenach energii?
Jeżeli chodzi o ceny energii elektrycznej dla konsumentów, no to niestety tutaj nie ma dobrych informacji, ponieważ będą tutaj spore wzrosty. Już sam prezes Urzędu Regulacji Energetyki powiedział, że wzrosty od 1 stycznia będą dwucyfrowe, więc widać, że czekają nas spore podwyżki. Natomiast no przede wszystkim jeżeli chodzi o jakieś dalsze perspektywy, no to patrzymy się na te ceny bazowe, czyli ceny związane z ropą naftową, z cenami gazu, z cenami węgla. No i oczywiście pod pewnym względem jest nieco lepiej, ponieważ główne jakby szczyty wieloletnie, czy nawet historyczne szczyty na wielu surowcach energetycznych miały miejsce w październiku i od tego czasu te ceny nieco zelżały. No przede wszystkim tutaj ceny gazu, prawda? Jeżeli popatrzymy sobie na cenę gazu w październiku, no to one tutaj przekraczały ponad 100 euro za 1 megawat, natomiast no już w tym momencie jest to 70-80 euro za megawat. One ostatnio podskoczyły, ponieważ Gazprom rozczarowuje swoimi ostatnimi dostawami gazu do Europy. One miały być przynajmniej według oczekiwań większe, natomiast Gazprom rozczarowuje. Natomiast jakby o tym kilkukrotnie wskazywałem, że Gazprom nie chce zwiększać jakoś znacząco swoich dostaw, nie podpisując kolejnych długoterminowych kontraktów. Dodatkowo Gazprom czeka na rozpoczęcie przesyłu gazu poprzez Nord Stream 2, więc oczywiście Gazpromowi na ten moment niekoniecznie może zależeć na tym, żeby ratować sytuację w Europie.
Nord Stream 2.
A oczywiście ta sytuacja w Europie jest napięta, ponieważ już sama Austria nawet wskazała, że jest możliwość wystąpienia blackoutów, czyli zastopowania dostaw energii elektrycznej w całej Europie w momencie, kiedy popyt będzie zdecydowanie przewyższał podaż, ponieważ oczywiście mamy problemy związane z tym, że elektrowni jest zbyt mało, a dodatkowo również może w pewnym względzie zabraknąć surowców energetycznych, czy staną się one za drogie dla niektórych elektrowni, więc ta sytuacja w Europie wydaje się być dosyć napięta. Z drugiej strony sytuacja w Azji czy w Stanach Zjednoczonych się znacząco poprawiła. W Chinach mamy rekordy, jeżeli chodzi o dzienne wydobycie węgla, więc tam zapasy zaczęły się odbudowywać, więc wydaje się, że na ten moment raczej takie zastoje firm związane z brakiem dostaw energii elektrycznej w Chinach wydają się być już za nami. W Stanach Zjednoczonych również mamy spadki cen gazu dosyć znaczące, ponieważ one przekraczały znacząco poziom 6 dolarów za milion brytyjskich jednostek grzewczych. Na ten moment są już poniżej 5 dolarów. Dla przykładu w Europie te ceny są około sześciokrotnie wyższe, więc widać, że na ten moment sytuacja w Stanach Zjednoczonych jest raczej na ten moment przynajmniej opanowana. De facto jeszcze nie rozpoczęliśmy takiego sezonu grzewczego w Stanach Zjednoczonych, ponieważ cały czas zapasy się nadbudowują.
O cenach surowców energetycznych i cenach energii rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy.
Dziękuję również.